Będziemy dzisiaj w piątkę.
Piątek.
O, no tak. Czekaj, bo zapomniałem się zaśmiać. Haha! Piątek.
Siema.
A gdzie ty jesteś?
W pralce, a co tam?
O, utknąłeś?
Ta no.
Pomóc ci wyjść?
Step Dawid.
Jak ty słyszysz ten mikrofon.
To męczący jest w stanie.
Męczące jest stary.
No, wiesz jak trudno się starą?
<laughs>
Na stojąco? Ale w biegu ją złapałem, to nie było to siadać.
Ja pierniczę.
Ej, Dawid, pożycz siedem tysięcy.
Po co ci?
Operacja oczu potrzebuję.
Nie masz sobie z N F Z dofinansowania wziąć? Zrób nowy projekt, PROFCIO skład po prostu.
Profcie skład?
Bierz Sirvena i Pitruchę i zróbcie skład.
No to niezły skład, to możesz mi po prostu powiedzieć, żebym do szkoły specjalnej pojechał.
Widzowie, jeżeli chcieliście kupić sobie jakąś fajną gierkę, ale nie mieliście ku temu powodu, to teraz jest ten powód. Wszedłem we współpracę z Kinguinem, więc już możecie korzystać z mojego kodu zniżkowego POKOJ, by otrzymać pięć procent zniżki na stronie. I to przy zakupie jakiejkolwiek gry, na przykład God of War, Elden Ring czy Dying Light dwa. Oraz jeżeli chcecie wygrać dowolną grę do dwustu pięćdziesięciu złotych, to co miesiąc będę robił konkurs na swoim Twitchu, gdzie streamuję we wtorek, czwartek i sobotę o siedemnastej. Wystarczy odpowiedzieć, jaka jest twoja ulubiona gra oraz wykonać kilka akcji, aby zwiększyć swoją szansę na wygraną. Banalnie proste, a dowolna gra może być wasza.
Ale koniecznie tutaj w Gdańsku. Takie uroki mieszkania nad morzem. Przykładałeś kiedyś muszelkę do ucha? Nie, ty kobietom nigdy styczności nie miałeś, to pewnie. Ej, a jak gracie na V R-ce, mamy nagrywki, to nie no, myślałem, że leżysz.
Ten stojąco, no. <laughs>
To gracie w ubraniach?
O Boże.
Bo ja nie mam ubrań na sobie, bo mi za ciepło jest.
Ja w ogóle dzisiaj byłem w Auchan, kupowałem sobie ekspres do kawy. Chłop, który pracował w Auchan, powiedział, czy może do mnie zdjęcie sobie zrobić. Ja dostałem sto złotych taniej ekspres w ogóle.
Ta, pewnie był na ogólnej promocji, on myśli, że to dla niego z kodem pokój.
Oho. Hmm.
<laughs> Ty, a Oskar to wbije dzisiaj?
Nie wiem.
To ja tu zapiję, żeby się nie spóźnić za dużo, a on się w biurze bawi.
Chłopaki, mam dla was ważną wiadomość. Zgadnijcie, kto wygrał przetarg. Uwaga! Zgadnijcie, uwaga, kto?
Ja! Ja!
No nie, my wygraliśmy, my wygraliśmy przetarg wszyscy.
A.
Woo! Wygraliśmy przetarg, tak jest!
A co to daje?
A na co?
Nie zamknął nas
Uuu, ta sama wypłata!
Nic się nie zmieni, ale ja będę więcej pieniędzy dzięki wam.
Medale będzie zero!
Dzięki, super jesteście, dzięki. Super. Do roboty siadę już. Czym się zajmujesz dzisiaj?
Ja dzisiaj wysyłam magazynki. Hurtowo.
Jeden? Dwa, okej, dobra. No to streszczę się trochę, bo wiesz, pięć godzin, koniec roboty, a ty jeszcze nic zrobiłeś.
Jasne, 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 już, już, już.
No właśnie. Co ty dzisiaj robisz?
Kroję papier.
Co?
Umyć trochę rękę, to lepiej, bo wczoraj za dużo wypiłem.
Kurna, Excel na ciebie czeka, ty siedzisz papier kroisz?
Excel, no tak, Excel.
Odpalasz kiedykolwiek ten komputer?
To jest komputer?
<laughs> Tak, to jest komputer, a to jest telefon, to jest butelka. Tu jest nawet myszka bezprzewodowa, którą ci kupiłem specjalnie, żebyś miał lepiej.
Bo ja trochę w C V nakłamałem.
Tak bardzo.
Nie skończyłem szkoły.
Żadnej?
Nie no, przedszkole mi się udało.
Gratulacje, gratulacje. Nie, żartuję, pakuj się, wypierdalaj.
Dzięki, stary. A. I tak nie mam swoich rzeczy.
Mam dla ciebie super robotę.
A dobra, ja dam radę! Dam radę!
Chodź, chodź, chodź.
Ja jestem silny!
Pokażę ci.
Dam radę!
Pokażę ci.
Aaaa! Ja zrobię wszystko, ja jestem super.
Idź do schowka. Weź jakąś szmatkę, namocz ją i idź potem lodówkę umyj dokładnie.
Dobra, nie ma problemu.
Dobra, super. A co ty kurwa robisz tutaj?
Co?
Do roboty, streszczaj się, do roboty, won, wyjazd do komputera.
Co?
Chłop wysyła magazynki, widzisz to? Zobacz, patrz, patrz jak się stara, zobacz jak się stara, widzisz? Co się stało?
Szefie!
Tak?
Bo myję lodówkę, nie?
No.
No i tu goła baba na wisi, to co zrobić?
Zwal!
W każdym...
Mi się wydaje, że to jest żona szefa. Strasznie podobna do tej, co była u mnie wczoraj w nocy.
Tak?
No. To chyba nie ona.
Wypierdalaj. Wszyscy won!
To ja myję lodówkę.
Nie, on ci lepszy pomysł, chodź ze mną, chodź ze mną. Kibel chyba się ubrudził, weź zobacz.
No jest!
Nie wchodźcie do damskiego kibla jak coś, okej? Super, dzięki. Wpierdalaj do roboty.
Ja nie понимаю, ja Ukrainiec jestem.
Do roboty, won!
Uber, Uber, Uber jest?
Uber, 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 wypierdalaj.
Uber biurka, dobra, no problem.
Do swojego biurka, nie do mojego biurka. Wadim, tam do biurka. Idi na chuj, biurka, tak, tam.
O, idź na chuj!
Dziewięć, dziewięć, siedem.
Co ty robisz?
Dzwonię do mamy.
Pokaż chwilę to. Co ci robisz?
Pracuję nad rosyjską ruletką, chcesz zobaczyć? Patrz.
No dawaj, pokaż. On się patrzy z debilami. Wadim, co ty robisz?
Ja s... O, tak robię.
<laughs> Dobrze, rób tak dalej. Co ty robisz?
Takie znaczki rysuję na monitorze.
Wiesz, ile ten monitor kosztował?
O kurwa, upadło szefowe!
Trzy złote. Wow!
Wadim, bo ci potrącę to z pensji.
Ja też już potrącałem na bolcie.
A ja pięć złotych dostaję za każdy taki obrazek.
pięć złotych, tak?
Naprawdę, pięć.
Weź sobie te pięć złotych, pomnóż razy pięćset i się dowiesz, ile twój monitor kosztuje.
No. Yy, ojej.
O, jaka szkoda, że przez pięćset miesięcy dostaniesz wypłaty. Zajmij się robotą, kurwa.
Dobra, dobra, dobra.
Do Worda właśnie. Potrzebuję projektu do finansowania do firmy. Pisz.
To ja potrzebuję nowego monitora, szefie.
A jaka szkoda, że ty nie pomyślałeś o tym wcześniej.
Tak.
Pisz teraz na dziurawym. Za każdy błąd... Wypierdalaj, co ty robisz? No wyjdź mi stąd, no!
No wypierdalaj. Moje stanowisko.
<laughs> Oskar, jak wygląda projekt?
Napisałem w Wordzie, dałem radę, monitor został naprawiony.
Pokaż mi ten projekt.
Eee, no chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę.
Mhm, mhm.
Mam, mam, mam.
Co to kurwa jest?
Projekt! Nowy pocisk, który zabija nawet zanim go pan wystrzeli z lufy. Naprawdę. Z drugiej strony pan ma komórę. O, o, o.
Nie strzela.
Eee, go jeszcze trzeba rozgrzać pierw. O. O, tak. O! Strzela!
Ale powiedziane było, że zabija.
W budynku.
Zabij moje chęci do życia.
<laughs>
Pan zobaczy, tak.
Nie strzela.
No jak to nie strzela?
Jest coś takiego jak zwykły magazynek, który sobie wkładasz, przeładowujesz i też strzela, widzisz?
Ja nie chcę sobie nic składać. Szefie.
Że twoja robota ci chuja dała tak naprawdę. Wadim, co ci robiłeś? Co to jest?
Proszę szefa, bo moja żona ma dzisiaj urodziny swoje szesnaste, ja muszę wyjść szybciej z pracy.
Co masz? Co?
Urodziny szesnaste ma. Leksiu, nie Leksi.
SIRVEN, projekt.
A, zrobiłem pistolet, który jest o wiele lżejszy od innych pistoletów, yy, ładniejszy i sam naprowadza.
Miałeś robić bazę danych. Siedziałeś, kurde, bawiłeś się bronią?
Ale to jest lepszy niż baza danych.
To jest lżejsze, tak?
A nie jest?
Ja zobaczę, daj, daj. Znaczy...
Masz powiedzieć, że lżej... lżejsze czy cięższe?
Już jest lżejsze.
O, widzisz, zobacz, twój kolega chyba zrobił lepszy projekt niż ty dzisiaj przez cały dzień. Ja pierniczę.
No jak lepszy?
Pitrucha, co dzisiaj robiłeś?
O, pozbyłem się wszystkich śmieci.
Aha.
I pobiłem mój rekord w Snake'u.
Won!
Do jutra.
Co ty kurwa robisz? Całujesz tę broń?
<laughs> Wypolerowałem ciskami. O.
O, pani Basi, może pani tam znać dokumenty?
Tutaj?
<laughs> Tutaj? O, może to niżej, niech pani się jeszcze schyli od razu.
O.
Niżej. O, tak, o, tak, pani Basiu. Co pa...
A! Do Pawlowa jest easy anti-cheat?
No, bo jest łatwy do rozjebania.
Dobra, mamy już gogle zakładać?
No ja siedzę już na goglach, no.
Już kurwa nowe konto na Gmailu potrzebujesz?
<laughs> Ja! Weź ty lepiej tą wiarkę, kurwa, nie wchodź z takimi żartami dzisiaj. O, cześć SIRVEN. Ale jesteś przystojny na tym zdjęciu, wiesz? O, cześć Pitrucha. Jaki uśmiechnięty Pitrucha, ej, titi.
Kurwa.
Ja się tak na Pitruchę patrzę, ty. I się uśmiechał do niego do mnie.
<laughs> Rzeczywiście.
Witam, yy, proszę, przedstawię panu mój salon, tutaj mamy tak. To nie działa.
To atrapa, wie pan?
No chyba kurwa wszystko jest tu atrapą.
Pan zajebisty drążek, ja pierniczę.
O, ja się pociągnę. Dupę kurwa, się nie pociągał teraz. Uż! Wiertarką trzeba tą szybę naprawić.
Ty zbiłeś jeszcze ją bardziej, debilu!
Zbić to ci zaraz mogę mordę kurwa, jak będziesz szczekał.
O, chodź, no dawaj, no chodź!
Poczekaj, windą, windą zjadę.
O, ła.
<laughs> Jak zajebał.
Gdzie jest ulica?
Pana tutaj, tam, pan, pan, proszę pana, proszę, do, na strzelnicę, tutaj proszę, obok mnie.
O, o.
Proszę bardzo, broń dla pana. Pierw trzeba zestrzelić tego takiego z dwoma karabinami, z kaskiem.
Panie, ja to przyjechałem, kurwa, meble kupić, nie strzelać do ludzi.
Ale to potem, meble później. Najpierw trzeba sprawdzić, czy wam się nadaje do kupywania na mebli. Najpierw główkę. O, dobrze. I teraz proszę bardzo, tam są takie cztery, nie wiem, co takie dzbanki. Dzbano, to piąty dzban się pojawił.
O, widzę, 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 widzę.
Jego też pan może zastrzelić.
To jest, to jest słoik z gównem.
O!
Witam, trzeba coś pokroić w kuchni? Oj, przepraszam.
Oj, oj.
Oj.
Trafiłem?
Nie strzelaj!
To niezły nagrywka.
Do Polaka, do Polaka!
A, dobra, <laughs> dobra, dobra. Do Polak! Weź podaj mi coś do jedzenia, kurwa, bo jestem głodny.
Od... Od... Poczekaj, już rozpinam rozporek.
<laughs> Kurwa.
Z kiełbaski takiej dobrej zrezygnował jebanie. Dwa metry odstępu, kurwa, maseczki.
Zamówienia.
O, masz szczęście.
Ty pan nie ma zakrytego nosa w ogóle.
Chcesz to zjeść?
Nie, nie, nie jestem aż tak bardzo głodny.
Kupiłem zawleczkę, ale potrzymam.
Chodźcie tutaj wszyscy, chodźcie. Wejdźcie tutaj.
Oj.
Bo mi się schody elektryczne rozjebały, nie jadę.
Tu masz zwykłe schody.
Jestem gruby, kurwa.
To ci pomogę, czekaj, czekaj.
No dobra.
Uciekaj.
Dobra. O.
Ej, noga doleciała twoja!
Kurwa, no i spadłem. Ej, dajcie broń.
Nie podniosłeś.
No,
Kurwa.
Do nogi.
no
Do
No do...
Pasa!
nogi, kurwa.
Debilu, do
wstań!
A bo ty masz!
pasa!
Ty masz, debilu! No ty już masz broń po prostu!
No włóż to!
O!
No!
O!
Brawo!
Dawid!
No i co ty chcesz tego telefonu?
Chcecie? No daj, daj, ja chcę taki telefon.
Ej.
No, no weź, no zobacz jaki fajny, no z taką panią.
Kup mi taką panią. Kup mi.
No weź.
Patrz, jaka fajna jest.
Pani w zestawie?
O, jeszcze jedna.
Pokażę ci dwa dobre argumenty.
O.
Co ty powiedziałeś właśnie?
Co?
Oskar, co my robimy w Moskwie?
Tu jest lotnisko i stąd odlatują samoloty. My lecimy na wakacje.
Z Moskwy.
Z Moskwy. Tutaj są rosyjskie samoloty, a one są, są szybkie, bo nasze są wolne.
Ty jesteś kurwa wolny w tym wszystkim najbardziej, wiesz?
Nasze bagaże są już tam dalej.
Jak dalej, które są bramki na te bagaże?
Tak?
Zapraszam.
Weź to, weź to, weź to, bo tu nie mogę, nie mogę. Tu?
Suka, szybko, kurwa, przyjedź mi przez bramkę, co ty robisz, kurwa? Pika czy nie pika?
Nie pikają, nie pikają, nie pikają.
Kurwa, przesuń się z powrotem, to wejdź.
Nie, nie, nie. O!
O!
No! Nie pikają.
Rączki do góry! Rewizja, proszę stanąć, dziękuję.
Już, już.
Wypiąć się, proszę.
O!
<laughs> Ja nie chcę na to patrzeć chyba.
Pikają, nie pikają.
<laughs>
No.
Proszę kolejny.
A można ze swoim nożem?
Proszę puścić na taśmie, że przyszedł.
Przeszło!
<laughs> Ale przeszło, ale...
Przeszło!
Proszę wziąć. Czysty! Zapraszamy, zapraszamy na Moskwa Wielka Pani.
Odłożyć?
Nie, nie trzeba. To lotnisko. Śmiało. O, proszę czekać tu.
No.
Rewizja osobista będzie.
Toż mia- mogę odłożyć właśnie to!
To nie jest wina tego.
Aha.
Proszę stać.
Tego?
Proszę stać w miejscu się nie zadawać głupich pytań, suka.
Nie. A może tego?
Kurwa.
Dobra, już, już, już stoję, już stoję, już.
Nie zadzieraj ze mną, bo cię pokonam.
<laughs> Jezu, nie dotykaj mnie. <coughs> Włożę ci palec do mordy. <coughs>
Proszę, dobrze wszystko jest. Miłej zabawy i wakacji. Pani Matrioszka niech rządzi. Suka, wódka, chuj, za ojczyznę, kurwa.
Jezusie. Chłopaki!
Привет.
Nie wiem, czy wy też widzicie, ale tam jest kurwa krew na ścianie.
Привет. Ketchup?
Ketchup,
Ketchup?
A, ketchup, ketchup,
ketchup, ketchup,
Ketchup?
ketchup, tak,
ketchup.
Ketchup.
ketchup!
Yeah. Where are you from, guys?
Poland.
Holland, Holland.
Ho Holland, Holland.
I like Serki Holland, Serki Holland.
Ho
Yes, yes.
E,
Szas... Szwaj...
Trzy burgery będą.
trzy.
Burgery trzy.
Musztard.
Ja nie понимаю, ja nie понимаю.
Yy, żółty sos.
Żółty sos, no problem.
Nie, nie ten sos, nie ten żółty, nie, nie, nie ten żółty sos.
No, nie ten, nie ten.
Cały samolot obłożony bombami jest.
Ej! Ej!
Co? Jakimi bombami?
Bomby w samolocie podłożone, możemy puszczać. Nie ma burgera! Do samolot, proszę!
Zamówiliśmy.
Trzy burgery był.
Do samolotu!
O, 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 o!
Do samolotu, kurwa, powiedziałem!
O, o!
Proszę na
Pan, co pan robi?
Dobra, dobra, idziemy.
wakacje! Na wakacje, kurwa!
<laughs>
Na wakacje już mi, kurwa, zapierdalać mi!
Oskar, ty takie atrakcje załatwiłeś, kurde, w samolocie, zajebiście, wow, jakie
Nie, nie, kurde,
Proszę!
emocje w ogóle.
ja nie wiem, o co chodzi.
Bierzecie bagaże?
Będą w samolocie, w
Właśnie.
A no nasze
samolocie będą!
A to moja walizka!
bagaże.
W samolocie powiedziałem!
Ale to są nasze bagaże.
Kurna, dobra. Skąd ty wziąłeś takich animatorów, Oskar?
Ja nie wiem, no było, to promocja była, słuchaj.
Kto pilotuje, ja czy ty?
Nawet nie wiem.
Dobra, to oni będą pilotować.
O, o, ja?
Pilotujesz, kurwa!
Ja?
Zapraszam ciebie, pilotujesz!
To zajebiście, jakie emocje w ogóle,
Dobra, proszę.
A, oczywiście.
zajebista wycieczka, ty!
Proszę siadać,
E,
A tamte drzwi powinny być otwarte?
rozgościć się proszę.
Już siadam, już
Proszę kurwa siadać,
Proszę pana,
siadam.
powiedziałem.
już, już.
zamknąć.
Proszę pasy zapiąć, bo będą turbulencje mocne.
E,
Ja siedzę, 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 już siedzę.
Proszę pasy. Cisza, będę przedstawiał, bo to teraz moja chwila jest.
O co chodzi?
Uwaga, pasy zapięte.
Zapięte.
Pod krzesłami mamy kamizelki.
Dlaczego kamizelka jest taka ciężka w ogóle i czarna jakaś? Co to jest?
Niech pan się nie inter...
Zobaczy pan w drodze. Ewakuacyjne przejścia? Nie ma. Zabetonowane będą zaraz.
Przepraszam, w chwilach stresowych dostaję ataku paniki i dyszę strasznie. Są te, te maseczki takie do tego? Na twarz?
Jak on kurwa myśli, że on w spa jest, jaką maseczki chce. Jak... Nie przejmuj pan, tam mamy bomby.
Nie wiem, o co pan mówi, ale...
Jakie?
A, to nie mówię.
Co?
Seks bomby, dziewczyny.
A, seks, a, dobra.
Dokładnie tak, no. Więcej pytań nie zadawać, proszę.
Dobra, już, już.
Startuj machinę! Tu trzeba pociągnąć.
no. O, o, okej, okej.
Kurwa, nie ten samolot.
Co?
Ja się dowiem w recepcji, proszę poczekać. Który z państwa zamawia bilety? Kto jest gospodarzem imprezy?
Tamten.
Nie, nie, tamten.
Tamten.
Dobra, ja.
O, państwo, patrz, samolot leci.
Gdzie?
O, o!
Co się stało?
O!
Kurwa, Wasily, policja przyjechała, spierdalamy!
To co ty robisz?
O, nie, nie widzicie nic. Ja tu tylko sobie ten reflektor zabieram.
Partnerze, czekaj.
Spokojnie, spokojnie.
<laughs> What the...
Tak? Po chuj państwo tu przyjeżdżają w ogóle.
<laughs> Na co czekasz?
Na samolot.
Ale to jest ładny kadr w ogóle. Okej.
Możemy kończyć?
Nie, kurwa, chodź.
<laughs> Mamy miniaturkę.
<laughs>
<laughs> No, połowa sukcesu.